Kolej to nie tylko linie kolejowe, technika, lokomotywy, tabor, przewozy, historia. Kolej to również ludzie. Ludzie, którzy budują, konstruują, którzy wyruszają w dalekie podróże, którzy opowiadają o kolei. Ale czasami my możemy mieć wpływ na to, jak ta kolej funkcjonuje. Jesteśmy nieopodal Zwierzyńca nad Wieprzem na Zamojszczyźnie. Tam jest Zwierzyniec, tam jest miejscowość Obrocz, tam jest stacja towarowa Zwierzyniec towarowy, a tu jest przejazd kolejowy. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć historię 11-letniego chłopca. Historia, którą znam, dlatego że przyjeżdżałem tutaj często na wakacje i to był taki moment, w którym wszyscy o tym mówili. Wydarzenia, o których chcę Wam opowiedzieć, miały miejsce równo 30 lat temu. Dzisiaj ten chłopiec jest dorosłym facetem, z którym wciąż mam kontakt, bo my przyjeżdżający tu na wakacje mamy ze sobą kontakt, a wszystko działo się w tym miejscu, na tym przejeździe kolejowym.
Zwierzyniec nad Wieprzem. Niewielkie miasteczko będące stolicą Roztoczańskiego Parku Narodowego. Wszystko wydarzyło się pomiędzy przystankiem osobowym Zwierzyniec a stacją Zwierzyniec Towarowy, a dokładnie jej nastawnią wykonawczą na przejeździe mało znaczącej drogi do miejscowości Obrocz.
Otóż <clears throat> mały chłopiec lubił sobie jeździć na rowerze wzdłuż torów kolejowych. Tam jest taka miedza, tutaj również jest droga. I któregoś razu w zachodzącym słońcu zobaczył coś, co go zaniepokoiło.
Tam za zakrętem, za semaforami wjazdowymi rozpoczynała się stacja Zwierzyniec Towarowy. Ale uwagę chłopca przykuł detal położony bliżej. Pewna nieciągłość w blasku wyślizganych kołami pociągów szyn.
Na przejeździe okazało się, że jeden z toków szynowych ma defekt. Brakuje kawałka główki szyny. Chłopiec wskoczył więc na rowerek i popędził na przystanek osobowy Zwierzyniec, aby jak najszybciej powiadomić o niepokojącym znalezisku.
30 lat temu tutaj znajdowała się kasa biletowa i stanowisko dróżnika przejazdowego, dlatego że dróżnik obsługiwał ten przejazd, który dzisiaj, jak widzicie, jest obsługiwalny zdalnie, monitorowany kamerami, a obsługuje się go stamtąd, z nieodległego przejazdu kolejowego na ulicy Partyzantów. Wówczas nasz bohater te kilkaset metrów przejechał rowerem w to miejsce, żeby zgłosić, że znalazł taki defekt w toku szynowym. Zgłosił i ruszyła maszyna powiadamiania kolejowego. Nastąpiło zatrzymanie ruchu. W nocy nastąpiła prowizoryczna naprawa, dzięki której ruch pociągów był możliwy aż do wymiany torowiska.
Nikt już dziś nie dyżuruje na przystanku osobowym Zwierzyniec, ale za to dzisiaj mamy do dyspozycji telefony komórkowe.
<laughs> Chłopiec stał się gwiazdą jednego sezonu, opisywany w tygodniku zamojskim, przyjmujący gratulacje, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że to był zwykły mały chłopiec, 11-letni, w krótkich spodenkach na rowerku, który, jeśli wierzyć fachowcom, uratował pociąg. Decyzja o wyłączeniu linii z ruchu na jedną dobę do czasu prowizorycznej naprawy została podjęta błyskawicznie.
A co się tak naprawdę stało? Otóż właśnie na przejeździe wypadło klasyczne połączenie, klasyczny styk torów, łupki, śruby i otwory w szynie. Tu pojawiło się pęknięcie biegnące od główki szyny. Pęknięcie propagowało aż do otworu, a odcinek główki szyny nad otworami nie miał należytego podparcia. Obciążany zarówno przez koła pociągów, jak i przejeżdżających pojazdów, w końcu wyłamał się i wypadł.
Na kilkunastocentymetrowym odcinku, na łuku, na zewnętrznym toku szynowym zabrakło podparcia dla obręczy kół przejeżdżających pociągów. To rzeczywiście groziło wykolejeniem i katastrofą.
Czy ten chłopiec uważa się za bohatera? Z tego, co mówił, nie. Mówi, że po prostu zrobił to, co należało. W czasach, kiedy nie było telefonów komórkowych, trzeba było się przejechać kawałek rowerem. Po prostu zrobił, co do niego należało, tak mówi. Każdy z nas, nie tylko jeżeli chodzi o kolej, ale w ogóle w życiu, powinien po prostu zwracać uwagę na rzeczy, które są podejrzane, nienormalne, które nie pasują do rzeczywistości. Powinniśmy działać. Nie możemy być obojętni na to, co się dzieje dookoła nas. Powinniśmy zadziałać instynktownie, zrobić najszybszą, naszym zdaniem słuszną rzecz, tak jak zrobił tamten chłopiec. Nie bądźmy obojętni, obserwujmy otoczenie, dbajmy o bezpieczeństwo nasze i innych. Bądźmy tacy jak ten mały chłopiec 30 lat temu tu w Zwierzyńcu.
Tory wymieniono na bezstykowe. Pociągi wciąż tędy jeżdżą. Dziś mało kto pamięta o wydarzeniach sprzed 30 lat. Nasz bohater wydoroślał i poszedł w swoją stronę. Przy okazji rozmów dotyczących realizacji niniejszego odcinka prosił o pozdrowienie towarzysza tamtej wyprawy, Grześka.